Siema, dzisiaj przetestuję sobie. Dzisiaj pokażę wam mój config do C S G O, do C S A, do Aimfala. Zrobię go sam przy was. Mm, tak, przy was go zrobię. Czyli przepraszam, nie jest to config do Aimfala, tylko do LuckBery. Ja za dużo na Info, Aimfala się naoglądałem. Jest to Aim, czy tam LuckBery, nie pamiętam. Jest to przyjazny, nie mam tutaj żadnych konfigów, będę tworzyć swój. Cheat według mnie jest nawet spoko, tylko gdzie czasami nie macie kliknąć w ikonki, to czasami trochę przeszkadza. Jest to według mnie bardziej taki legit cheat. Ogólnie jest tak szczerze, to jest taka, myślę, że możemy z tego zrobić miniserię. I ogólnie ja wiem, że każdego przeszkadza pewnie mój dźwięk i te szumy, ale spokojnie, ja tutaj czekam na mikrofon, który zamówiłem na X, na X-komie mm, S P C Gear dziewięćset i wiem, że jest dziewięćset pięćdziesiąt, ale no jeszcze zamówiłem S P C dziewięćset jak, no jak nie wyszło ten, nie? Jak jeszcze nie wyszło, jak widzicie, jest to czyste i nie wiem dlaczego, ale czy tylko ja to mam, czy co ja mam tu wgrane, ale jak ja strzelam, no to ten, to jest takie, albo mi się to wydaje, albo serio i tutaj po prostu jak ja strzelam, to czasami ten aim tak jakby idzie do typa, żeby go zabić, nie? Takim lekki jakby aim assist, no widzicie? Podchodzi taki, taki lekki aim assist jakby, no ale nie wiem. Dobra, nieważne, mamy tutaj pierw legit opcję. Trigger bota nie będę używać, bo to jest głupie, gówno. E, tak, set automatically na mouse jeden, enable. Nie, bez friendly fire, smoke check, flash check i jump check, backtrack. Ticks dam na dwanaście. Silent, anti-aim też możemy sobie dać. F O V myślę, że na jedynkę, tak na dwa czternaście będzie git. Smoothem na razie się nie zajmuję. Silent F O V niech będzie na dwadzieścia. Cyk. Ok, sprawdźmy teraz. Ok, nie no, chyba przesadziłem. Yy, taki lekki on będzie. Cel taki maciupieńki. Nie wiem, takiego, taki F O V nie, może taki. O. Dobra, teraz ma jakoś tam git. Mm. Nie no, myślę, że po prostu tutaj myślę, że wam się to tam przy-, przyda. Tak, też co możecie potem zmieniać do... No ale myślę, że ten, te, te dwa dwadzieścia cztery będzie, też nie chcę mieć, nie chcę mieć tego silenta, więc po prostu trochę tego smootha. Ten smooth już trochę zwiększę.
Może na szóstkę. No, myślę, że takie troszeczkę może niezauważalne, jak zrobicie troszeczkę taki movement. Yy, macie tutaj Recoil Custom F O V. To wiadomo, dajemy sobie wszystko na zero, żebyście mieli ten recoil jak najmniejszy i tak to działa. Nie pamiętam już, jak to działało. Że smootha wyłączmy. To się serio, ja chcę tutaj, żebyście mm, mieli tego recoil jak najmniej. No dobra. No tutaj gadam, gadam. Mamy aim tap, na przykład hitbox, na przykład mogę sobie ustawić na heada. Teraz z tego co pamiętam, nie wiem, jak to będzie działać. Teraz chyba aimbot się popsuł. Nie, no działa wciąż. Yy, F O V, tak. To w ogóle jak stoicie, tak jak, jak stoicie, to się ten celownik potrafi sam przesunąć. Tak. Slow, near target. Mm, coś jest tutaj, wolę hitbox. Head. Okej, teraz z tego co widzę, to będzie przechodzić bardziej na, na głowę. Oczywiście, ja wiem, że jak to będzie iść na głowę, to będzie to wykrywane, no to po prostu sobie sprawdzam, więc myślę, że chest, chest tutaj będzie dobrą pozycją. Yy, no dobra, a bo tu nie, nie wiem, czy ja właśnie odpalałem, no to właśnie mówię, że R C S to w ogóle nie odpalałem, nie? No ale dobra, to już wywalone w to mamy, triggera nie odpalamy. Mamy dalej visual, visuals, macie tutaj S P K, ta visible niech będzie. Gdzie to się kol-, o, box, regular, tak, taki regularny. Dobra. Visible, kolor. Niech będzie taki niebieski może, co? Takie kolorki. Occluded, dobra, to już tam taki zielony. Szkielet, to też szkielet w ogóle. Dobra, niech będzie coś takiego. Item E S P, distance, itemów. Spoko. Coś to sto F P S-ów się coś trzyma. No, trochę więcej. Okej. Mm, szkieleton, backtrack, name, health na przykład, armor to nie, weapon, ammo nie. Ten health się przy-, przyjmuje w niektórych jakby sprawach. Mhm.
Czy tak to mogę powiedzieć? Dobra, Crosshair. Nie wiem, jak działa Crosshair, więc sobie to wyłączę. Dalej jest glow. Kolor glowa. Dam sobie taki czerwony sobie dam, bo ja lubię po prostu czerwony enemy, no dobra. Pulsujący. Outline. Pulsujący fajnie wygląda, ale taki trochę jaśniejszy kolor wybrał. O, takie. Mi się wydaje nawet, że spoko. Chociaż żeby niektórym nie przeszkadzało, to po prostu zrobię różowy, tak. Najlepszy kolor. Mm, Chams to jest widzenie chyba, z tego co pamiętam, przez to T enemy only warfare, nie wiem, co to było. Visible. Damy sobie czerwony albo różowy. A cloud damy sobie na czerwono. Dobra, teraz i git, zobaczcie. <laughs> Robimy normalnie config swój. Myślę, że git jest, to już jest teraz tak bunny hop, human hop, sto procent, hop limit zero zero zero. Autostrafer, e, watermark się nam nie przyda. Run clear anty-O B S, ciekawe, czy to anty-O B S działa. I faktycznie działa. A nie, nie działa anty-O B S. E, nie działa. To samo po wyłączeniu po prostu, nie wiem, tylko to taki. No dobra, można powiedzieć, radar, spoko. Blockbot, nie wiem, co to jest, auto accept. Wyłącz anty-antrust, nie wiem, co to jest, to włączę. I macie chat spam. Ale nie dam sobie tego menu live, o Boże. Red, pink. Red spoko wygląda, nie? Dobra, skinsy, tutaj się nie będę bawić w te skiny. Create Json, mm, dobra, i to ja ten config zapisz. No i tu macie players, you can hit me. Kick. Still name. Harder, a nie mam empty, dobra. Tak się troszeczkę ten F P S mu spadły przez tego S P A. Tak już mam. Okej, nie wiem, czy, ten, czy te strafy działają, ale trzeba tak się odbijać, więc tak. Coś iść tu, tutaj, no wiecie, o co chodzi, nie? Tak, no nie wiem, mi się wydaje, że że config wyszedł nam na udany. Oczywiście.
Zapomnijmy, że niektórym ten F O V może się nie spodobać. Ja sobie dam tutaj. Myślę, że ta trójeczka będzie git. Tak, żeby wiecie, mm, trafiało czy coś. Tylko jak już ta trójeczka jest, to ten F O V by się przydał. No ale dobra, recoil, weź tutaj ten recoil, co się panuj. O. No nie wiem, nie wiem z tego recoil controla korzystać po prostu. Nie wiem, aim na przykład wszystko bym tutaj sobie po prostu wyłączył. A smoke to jest taki... No wszystko bym tutaj po prostu sobie, wiecie, wyłączył i tyle. Wiecie, że ja ten, ten. Wiesz, tak jak ja nie użyłam. Ale tak sobie używam A W P, więc... Ja, ja nie wiem, czy to będzie wyglądać, będzie działać ten, ten. No to jest właśnie problem. Ale nie wiem, mam nadzieję, że wam się ten konfig spodoba. Mm, nie jest aż taki wielki. Czemu nie trafiam czasami? No ja, bo to jest tak, że strzelisz w bok, no to wiesz, nie? Ja wtedy ci nakieruję, więc polecam być szybki, albo po prostu... W sensie, jak używacie S S Scouta, no to wydaje mi się, że e, troszeczkę to może być szybsze. Takie wiecie, szybsze to ten, no ale dobra, nie? A tutaj tylko mówię, ja sobie tutaj używam na heada, po prostu. No, tutaj, no bo dobra, wiecie co, żeby było git, to tam sobie po prostu nearsta. Czyli tam, gdzie będziemy strzelać blisko, to nam po prostu pójdzie, nie? Nie, no dobra, bo to już gadam, po prostu zostawię to tak, jak po prostu jest według mnie wygodnie. I o nie, to się zresetowało teraz? Hmm. To już tak było, dobra, <laughs> bo ja się martwiłem już. To ja przecież scout, nie? Bo broń była... Dobra, nieważne, bo broń była skonfigurowana na, na A K a, a nie na scouta dla przykładu, nie? Mm, enabled. Dobra, smoke check, flash check, jump check, backtrack, ticks dwanaście. Anti-aim, lock, silent. Tutaj sobie potem poustawiajcie wszystko. Nie wiem, ja według mnie ustawiłem sobie to, jakby dla mnie to jest dobre, gitek, więc nie wiem, jak komuś to nie pasuje, to niech nie pasuje. Mi to pasuje dobrze. Według mnie jest to git, także ja to już mówię, nie będę nic sobie dźwięku, to już zostanie, nie? A nie chcę teraz siedzieć sobie tutaj yy, większość czasu.
Widzicie, jak tutaj ten aim działa tak jakby na tą kratkę. Czyli tutaj do tych od H K jeszcze działa ten aim, ale no, no myślę, że przyjazne jest to, w sensie myślę, że będę robić takie te cheaty, co znajdę na dysku, po prostu będę używać sobie i będę je udostępniać na... No dobra. Przetestujcie sobie go sami. Mm. Tutaj jest on dany na... Jest on tutaj zrobiony na inne bronie też, raczej automatycznie. No jednak niestety nie. Albo tak, no nie. Ja bym tutaj, widzicie, ciągle bym musiał sobie mm, te bronie i T P wszystko sobie ustawiać. Czyli ten F O V tak myślę, że no, no różnie ten F O V tak będę mieć. Będę ustawiać ten F O V sobie tak pomiędzy na pomiędzy trzy a będę tu ustawiać tak pomiędzy trzy a pomiędzy tym. F O V będzie zawsze siedem coś, Silent F O V będzie tak, tak na jedynkę trzydzieści, sto procent, dobra. Tak po prostu będę sobie ten config y, save'ować na różne bronie. Chociaż tutaj sobie mogę wybrać sobie różne bronie, chociaż jeszcze M cztery A cztery. M cztery A cztery, a bo to jest automatykli, dobra. Emeczkę też sobie zrobię. To są takie sobie podstawowe bronie. Zaraz zrobię sobie jeszcze... Mm, zaraz zrobię sobie y, jeszcze... I dam wam sobie, po prostu sobie zrobię i dam wam zaraz mm, tutaj, y, tu sobie zostawię tego ninja y, i po prostu y, dam wam y, no po prostu sobie parę broni wam dam, tu jeszcze niech będzie A W P i, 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 i co, i to będzie git wszystko, nie? Enable, smoczek, flashczek, jumpczyk, backtrack, cyk. Anti-aim locka wam tutaj dam, only in zoom, nie, wyłączę sobie. Tutaj dam wam na heada, żebyście ładne headziki nawalali. Trójeczka niech będzie. Smooth na siódemeczkę, silent F O V na jeden trzydzieści teraz. No i ten standardowo recoil wypieprzymy sobie. No i co? Myślę, że to tyle.
Konfig sobie zapiszemy. Bronie są ustawione teraz, większość, znaczy nie większość, bo używam takie popularne bronie, czyli dałem tak, jest A K jest M K, jest T M K, jest Scout i jest A W P. Reszta broni typu Scar, no bo kto tych broni używa? To jest na razie legit config, tak mówię, H W H będzie wkrótce. Te broni nie działają, od razu mówię, A U G też nie. No bo według mnie nikt nie korzysta prawie z takiej broni, więc myślę, że wziąłem. No i to jeszcze dam U S P a, że nie wiem, czy tutaj działa to na U S P a. No właśnie nie działa, to sobie dam tutaj U S P. A resztę tutaj ten config sobie dopracuję poza odcinkiem, czyli najprawdopodobniej będzie, y, też również działało to na... Mm, będzie to też może również działało na... y, na tym, będzie to może też również działało na już na Glocku, czyli po prostu tutaj sobie jeszcze dokończę parę broni poza odcinkiem, czyli do U S P a, y, dorzucę jeszcze kilka tych, no ale dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki odcineczek i ja się z wami żegnam. Config zapisuję, cheaty oficjalnie wyłączam, w sensie, yy, po prostu wyłączam C S A. Idę wam udostępniać config i ja się z wami żegnam. Yo, yo!